Kto panu przynosi prezenty?
Żona tylko.
<laughs> A nie aniołek? Albo...
No nie, no, aniołek raczej chyba nie, no.
Mhm.
Nie jestem taki grzeczny, żeby aniołek mi nosił.
No aniołek, a kto?
No właśnie. Czyli wierzy, wierzy pani dalej w aniołka?
Tak, oczywiście.
No Mikołaj, nie?
Mikołaj?
No a co?
A nie aniołek?
Nie, Mikołaj, no co pan, aniołek.
A szóstego grudnia kto przychodzi?
No to, to są Miko mikołajowe prezenty na święta.
Mikołaj to jest szóstego grudnia, mnie tak w domu było, a tak był aniołek.
Są dwa aniołki.
Tak?
To jest jeden aniołek, to jest żona, a drugi aniołek jestem ja. No, nie?
No oczywiście, że Mikołaj, oczywiście.
Mikołaj, tak?
Dokładnie.
Bo niektórych aniołek, nie, u niektórych dzieciątko czy gwiazdka.
No to różnie, wie pan, no może być dzieciątko, może być aniołek.
Nie, u nas aniołek przynosi prezenty.
Mikołaj?
Tak.
A nie szóstego grudnia Mikołaj?
Nie.
Kto przynosił państwa prezenty pod tą choinkę?
Jak to, to aniołek.
Aniołek?
No, no zawsze aniołek. Mikołaj jest w grudniu.
Mi, mi nie przynoszą już w ogóle. Jestem już za, za stara, nie. No, y, no niby Mikołaj, nie?
Aniołek. U mnie w domu przynosi aniołek.
Czasem aniołek, czasem Mikołaj, no.
Albo gwiazdka, dziesiątko, gwiazdor.
no,
Nikt już nie wierzy w tego Mikołaja, nie? No bo to już się ten e, jakby rozniosło, że, że tego Mikołaja na, naprawdę nie ma, nie? No mi się wydaje, że... że...
Jak to nie ma? Jest Mikołaj.
No jest, no niby w tej Laponii, nie?
Kto u pana przynosi prezenty pod choinkę?
U nas jest taki zwyczaj, że zawsze aniołek.
Ale tak normalnie nie szło w nocy potem spać, bo żeśmy zaglądali, czy ten aniołek już idzie.
Mhm. <laughs> Trzeba go kiedyś przełapać. Uchyla pani okno, żeby Mikołaj mógł wejść, czy kominem?
Nie, kominem nie. Uchylamy, no i mleko zostawiamy, nie?
I co?
No i ciastka, żeby miał Mikołaj.
Mikołaj zrobi to mleko?
Tak, i zawsze rano muszę ja wypić, żeby było, że wypite, nie?
No, aniołek przynosi prezenty, prawda?
No. Mi Mikołaj przyniósł laptopa dzisiaj, nie?
Skubany.
Skubany, taki prezent to się nie dostaje.
No, ale go i nie
tylko, że ja, tylko, że ja te dwa lata nie dostałam prezentu, bo sobie odkładałam. Mikołaj mówi, ty czekaj, ja odłożę dla ciebie, nie? I ten, i odkładał tak co rok, nie? No i w końcu mi go przyniósł, nie? Znaczy, No, przyleciał, nie?
No co ci przyniósł?
Tam Taka kumulacja, musiałam poczekać, nie?
To była taka kumulacja, tak?
Cierpliwa być, nie?
No.